Śmigus dyngus. Nic więcej.
Ze świętami Wielkiej Nocy kojarzą mi się takie tradycje jak śmigus dyngus, siwki, pisanki. Dziękuję bardzo.
<laughs> Ze świętami Wielkiej Nocy. No, tradycyjne święcone jajko. Co jeszcze? Zajączek, gniazdko, śmigus dingus, drugie święto. Co jeszcze?
Chyba wszystko powiedziałam.
Dziękuję.
Babka. Jajka i babka.
Dziękuję bardzo.
Proszę panią, jakie tradycje? Tradycje? Ja już mam osiemdziesiąt przeszło lat, nie? W życiu przechodziliśmy różne tradycje wielkanocne. Dobre i złe. Złe były za okupację, a dobre za odrodzenie.
Spotkanie całej rodziny. I co jeszcze? Święconka, rezurekcja, msza święta. U nas msza święta jest o północy, bo od procesji rezurekcyjnej rozpoczynamy świętowanie pamiątki zmartwychwstania Pana Jezusa.
Niekultywowany w Niałku czy w Chorzeminie yy, tak zwany siwek i śmigus dygus w, w drugie święto.
Dziękuję bardzo.
Chorzeminie.
Chyba
Nie wiem.
Święconka.
Święconka na pewno. No i związane z kościołem te wszystkie tam obrzędy.
To wszystko. Dziękuję bardzo.
No i różne takie inne. Szyneczka, kiełbaska biała, dyngus, śmigus, dyngus, o. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No pisanki, święconka.
Palma, święcona, rezurekcja.
Nastrój, nastrój właściwie.
No przede wszystkim dla nas katolików, nie? To jest duże święto, zmartwychwstanie Chrystusa. Dla nas wierzących.
Dziękuję bardzo.
No, tradycyjne posiłki wielkanocne, a i śmigus dyngus. To mi się kojarzy.
Dziękuję bardzo.
Tylko i wyłącznie i przebierańcy, jak do tej pory. No i tak jak zawsze.
No, pisanki, nie? Pisanki, co jeszcze? Jakoś dobro kiełbacha, ale przede wszystkim iść do księdza i ten, ten rzucić ze siebie te wszystkie, tak, ciężary i od nowa zacząć tego.
Robię przedświąteczne i naprawdę nawet nie mogę się zdecydować, co opowiedzieć, czy tego. Może gdzieś pani spotka kogoś innego i ktoś więcej coś powie na ten temat.
Bo my mówimy tutaj, że ktoś napisał, no. że z okazji nie Wielkiej Nocy, tylko Bożego Narodzenia, więc w tej sytuacji się akurat śmiejemy. Na kojarzenie wiosny, proszę panią.
No.
Przede wszystkim wiosna, radość, no i nowe życie.
Dużo pieniędzy i mało roboty.
Tak, Tak, to najważniejsze.
Tak.
No. To fajnie.
Dziękuję.
Śmigus. Się kojarzy mi. A co jeszcze? No więcej nie ma. Aha, siwek jeszcze na terenie Wolsztyna jest. A tak poza tym, no nie ma więcej chyba. Dziękuję.
Dziękuję.
Ja, jakie się mogą kojarzyć? No każdy do kościoła idzie, jajka sobie poje i to wszystko, nie? No i tę palmę poświęci. Nic więcej.
Dziękuję.
Nie wiem, w danej chwili nic sobie nie przypominam. Radość.
Nie, siwek w Chorzeminie.
Dziękuję.
No przede wszystkim zmartwychwstania pańskiego, związane z obrzędkiem Kościoła katolickiego. No i oczywiście z wiosną w pewnym stopniu.
Osiedla przy ulicy Garbarskiej. Zapraszamy wszystkich do nowo otwartego sklepu wielobranżowego mieszczącego się na ulicy Garbarskiej osiem w segmencie A trzy. Sklep prowadzi sprzedaż artykułów w zakresie chemii gospodarczej, kosmetyków męskich i damskich, przyborów szkolnych, artykułów pończoszniczych i bieliźnianych. W naszym sklepie zaopatrzysz się we wszystko to, co potrzebne jest do prowadzenia gospodarstwa domowego. Proponujemy proszki do prania w wielu gatunkach, płyny czyszczące, szampony, kremy, pasty do zębów, wody kolońskiej i po goleniu, lakiery do paznokci, odżywki i dezodoranty renomowanych firm krajowych i zagranicznych. Twoje dziecko zaopatrzyć się może w przybory szkolne, zeszyty, bloki, długopisy, kredki, pisaki i farby. Dla kolekcjonerów sklep oferuje duży wybór modeli do sklejania, puzzle i maskotki. Zapamiętaj ten adres i pomyśl, po co nosić to wszystko z miasta, skoro możesz kupić tu na miejscu.
Kaska zaprasza gorąco wszystkich wielbicieli dobrej kuchni i wspaniałej zabawy. Przypominamy, że restauracja czynna jest w godzinach od dziesiątej do dwudziestej drugiej, a kawiarnia i drink bar disco od osiemnastej do drugiej w nocy. W piątki kierownictwo proponuje disco retro lat sześćdziesiątych, a w soboty dancingi. Oprócz tego w każdy piątek i sobotę organizowana jest dyskoteka dla młodzieży. Poza tym lokal posiada duże doświadczenie w organizacji uroczystości ślubnych, styp, jubileuszy, popularnych osiemnastek, przyjęć imieninowych, komunijnych oraz bankietów. Serwujemy również garmażerkę pod zamówienia. Zwolennicy mocnych wrażeń spełnią swe marzenia w nowo otwartym salonie gier. Przy organizacji imprez powyżej pięćdziesięciu osób lokal stosuje korzystny rabat. Kierownictwo i personel lokalu z, organiz- z okazji świąt wielkanocnych składa wszystkim stałym bywalcom życzenia zdrowych i wesołych świąt oraz mokrego śmigusa dyngusa.
Spółdzielnia Inwalidów Powstaniec Karpicka jest liczącym się w Polsce zakładem produkcyjnym. Jak każda licząca się firma, posiada swój pawilon handlowy usytuowany obok zakładu na ulicy Podgórnej szesnaście. W dobrze zaopatrzonej części spożywczej zakupów dokonują pracownicy oraz okoliczni mieszkańcy Karpicka. Część przemysłowa oferuje szeroki asortyment towarów, począwszy od chemii, a kończąc na wszystkich artykułach produkowanych w spółdzielni. Powstaniec znany jest z czujników, wskaźników i ich zestawów do samochodów Star, Żuk i Nysa, silników małej mocy. W ramach systemu Nowa zakład produkuje nowoczesne i bardzo funkcjonalne gniazda i wyłączniki prądowe. Pełna gama kolorów stwarza możliwość dowolnej kompozycji i pozwala na dostosowanie ich do wystroju wnętrz. Jeżeli boisz się włamania, wyposaż drzwi swego domu, garażu lub sklepu w zamek drzwiowy Optimus dwa, atestowany przez Komendę Główną Policji i zakwalifikowany na listę zamków przeciwłamaniowych. Jest to najtańsze urządzenie tego typu w Polsce. Ponadto spółdzielnia oferuje transformatory dzwonkowe, ochronne i bezpieczeństwa, golarki i depilatory medyczne. W naszym sklepie zaopatrzysz się we wszystko, co jest potrzebne w życiu codziennym. Mamy duży wybór artykułów chemii gospodarczej, kosmetyki oraz sprzęt radiowo-telewizyjny, maszyny do szycia i do pisania.
Spółdzielnia jest dystrybutorem kominków renomowanej francuskiej firmy Deville, które mogą służyć jednocześnie jako piece centralnego ogrzewania, wydajniejsze i oszczędniejsze od kominków tradycyjnych. Zapamiętaj ten adres: Podgórna szesnaście, pawilon handlowy Spółdzielni Inwalidów Powstaniec w Karpicku. Zakupy w naszym sklepie to sama przyjemność.